Cześć, siemanko widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Czery Gamer, a to jest strona G cztery Skins. Na samym początku chciałem wam przypomnieć o promocyjnym kodzie C Z G, który wpisujecie tutaj i po użyciu dostajecie bonus pięć procent do każdego doładowania oraz darmową skrzynkę Milspec. Przypominam również, że strona jest dla osób pełnoletnich i tutaj, jak widzicie, jest nowy event. W ogóle tak poza tym witam was w tym nowym miesiącu, widzowie, witam was. Nowy miesiąc, nowe wyzwania. Mamy tutaj event Toxic Storm i w dzisiejszym odcinku będziemy sobie otwierać nowe skrzynki eventowe i zobaczymy, jak one oddają. Yy, ogólnie to za otwieranie tych skrzyneczek otrzymujemy tutaj, widzicie, piętnaście, pięćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt pięć gemów. No i za te gemy będziemy mogli sobie na przykład wpłacić tutaj i piąć się coraz wyżej w rankingu. Za zdobyte gemy możecie sobie grać tutaj, macie Gems Case, ja mam aktualnie osiem tysięcy sześćset pięćdziesiąt pięć, bo już sobie testowałem te skrzyneczki. Yy, Także nie będę wam spoilerował, ale możecie sobie na przykład otworzyć tą skrzyneczkę za tysiąc pięćset. No i dropniemy, uwaga, no nic ciekawego, skin za dwa sześćdziesiąt osiem to jest takie dodatkowe, możecie sobie za te gemy otwierać skrzynki, brać udział również w evencie Destiny Case, tylko że tutaj już widzicie, no ilości gemów wymagane są konkretne. Dobra, widzowie, w takim układzie pootwieramy sobie od, od najtańszej zacznijmy. Zacznijmy od najtańszej i sobie otworzymy po trzy. Po trzy takie skrzynki i zobaczymy, co tutaj się odpiermandoli. O kurde, już myślałem, że już myślałem, że siądą rękawiczki. Już myślałem, że siądą rękawiczki. dwanaście złotych, pięć złotych. No profitu nie ma. Próbujemy jeszcze raz. Zobaczcie sobie, jak gemiki wpadają na nasze konto za otwieranie. O, no tutaj niestety też lipa trochę. Plug Sector. Przejdźmy teraz do Plug Sector. Zobaczymy sobie, co nam tutaj ta skrzyneczka pokaże. Trzy sobie otworzymy. czterdzieści dwa złote. Otrzymałeś sto sześćdziesiąt pięć klejnotów i dropimy co? I dropimy Chameleon. No niestety nie jesteśmy Niestety nie jesteśmy znowu na proficie, widzowie. Kurde, no ostatnio to ja mam pecha po prostu. To, to jest normalnie pech, widzowie. To jest normalnie pech, no. O, tu chyba będzie? Nie, nie będzie profitu. No dobra, no kolejna skrzynka, w której nie mamy niestety profitu. Frozen Survivors. Frozen Survivors. Zobaczmy sobie tu, też trzy skrzynki. Koszt sześćdziesiąt złotych i lecimy. Jo, pi-, je, nie, ja cież nie mogę. Aż przez chwilę się delikatnie przypociłem. Aż przez chwilę się przypociłem. Jakby to siadło, to ile to warte? tysiąc czterysta siedemdziesiąt sześć to byłby piękny drop. Aczkolwiek nie powiem, że jest to niemożliwe, bo nieraz się zdarzało na moich oczach, że się dropiło konkretne skiny. E, próbujemy jeszcze raz.
No, tutaj emeczka. Ile ta emeczka? Czy ona zwróci nam opening? No nie zwróciła niestety. Kurde, no nie chcą mi oddać coś, widzowie, co jest? Co jest, widzowie? Ja pierdzielę, no ja mam takiego pech. Nie, no napiszcie, weźcie mi, powiedzcie mi w komentarzu, czy macie czasami takie dni, że nic nie idzie po waszej myśli. No na razie w tym momencie jesteśmy w połowie drogi. Nic nie poszło po mojej myśli, widzowie. Tutaj spróbujemy teraz tą skrzynkę, dziewięćdziesiąt sześć złotych i zobaczymy, co nam wydropi. Lecimy. O, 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 tutaj może być lepiej. Tutaj może być lepiej, chociaż... No nie, niestety dziewięćdziesiąt sześć złotych nie zwróciło nam się. Próbujemy jeszcze raz. I lecimy dalej. Ja pierdzielę, ten Deagle to by siadł jak złoto. Siadłby jak złoto. O, sto trzydzieści trzy. No mamy pierwszy proficik. Mamy pierwszy proficik. E, próbujemy następną. Ja jestem ciekaw, kurde, no tej najdroższej. No wiadomo, najdroższej. No wiadomo, że tam najlepsze skiny będą prawdopodobnie, widzowie. Wiadomo, że no jak to jest, nie? Procentowo na pewno nam najlepsze skiny. I spróbujemy sobie otworzyć też trzysta osiemdziesiąt złotych. Co my tutaj mamy? zero zero dwa na kosę, zero zero dwa, zero zero trzy. A coś takiego realniejszego? No tutaj jest dosyć realne. zero przecinek trzy procent, zero przecinek trzy. Kurde. No dobra, próbujemy. Ok, Scout i M P dziewięć Hydra. sto czterdzieści jeden, sto osiemdziesiąt. No profitu nie ma, ale nie jest do tego daleko. Jeszcze raz spróbujemy. Dawaj kostkę. Kurde, no ja pierdolę! A tak było niedaleko. Podobna kwota, podobna kwota. Takie czterdzieści złotych na minus zazwyczaj z tego co widzę. No dobra, no nic. Pozostało nam chyba otworzyć, widzowie, ostatnią skrzynkę. No to tak jak wcześniej, trzy skrzyneczki i zobaczymy, co nam tutaj ciekawego poleci. Aj, trzymajcie kciuki, bo tu już jest trzysta sześćdziesiąt złotych, także całkiem pokaźna kwota jak za taki opening. I lecimy. Dawaj, dawaj, takie z pięć stóweczek to będzie git. Dawaj tego, no, ach, ja pierdolę, no. Pomiędzy tym a tym. Jaki niefart. dwieście pięćdziesiąt dziewięć, jeszcze raz. Pierdzielę, nie, spamuję dopóki czegoś nie trafię, nie? Okej, ile to? sto trzydzieści dwa. <laughs> Ja pierdolę. Nie, na razie to jest... <laughs> Błagam, teraz, teraz lecisz, teraz lecisz. Dawaj, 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 jest, jest, jest! <laughs> Dobra, mamy, mamy. Mamy, widzowie, profit. dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt siedem. Ja pier-, ja pierdolę. To jest potężny profit, to jest potężny profit.
Kurde, no chyba więcej mi oddało niż w tamtym evencie. W tamtym evencie to mi w ogóle nic nie się dało. Ciężko było cokolwiek, także widzowie, trzydzieści dziewięć dni, dwie godziny w momencie, kiedy nagrywam ten odcinek Toxic Storm. Naprawdę polecam jeszcze raz, przypominam o kodzie promocyjnym C Z G, który wpisujecie tutaj, dostajecie pięć procent bonusu do każdego doładowania oraz darmową skrzynkę Milspec. I jeszcze raz przypomnę, że strona jest dla osób pełnoletnich. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapę, skomentujcie, subskrybujcie kanał, wbijajcie na Discorda, bo niedługo ogłoszenie konkursu, ponieważ kończą mi się trade bany na niektóre wyśmienite skiny, które na was czekają. Trzymajcie się, cześć!